W ciągu pół godziny, godziny do maksymalnie dwóch, jakie są objawy hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Czasami możecie być osobami, które są szczupłe, zdrowe, wysportowane, ale z jakiegoś powodu ta hipoglikemia reaktywna nachodzi Was w pewnym okresie. Tutaj już się robi znacznie trudniej. Pacjent zaczyna bać się trochę jedzenia. Ślub, rozwód, a kwestie dotyczące pogrzebu, bo jeżeli w internecie wypiszecie sobie, jakie są objawy hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej, to najczęściej coś, co wypluje Wam internet, oznacza: Cześć, z tej strony Jakub Mauricz, witam Cię na moim kanale YouTube. Dzisiaj poruszymy temat dotyczący hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Za tym tajemniczym zwrotem kryje się nagły spadek glukozy we krwi, który daje dosyć niespecyficzne objawy, zatem w ciągu tego odcinka dowiesz się, czym jest hipoglikemia reaktywna, jak ją diagnozować, jak się jej pozbyć i jak po prostu poprawić komfort swojego życia. Na początku małe informacje techniczne. Jeżeli ten film Wam się podoba, to nie zapominajcie proszę o łapkach w górę. Jeżeli chcecie zgłębić temat hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej bądź pozostałych zaburzeń gospodarki glukozowo-insulinowej, to zachęcam do napisania komentarzy. Prawdopodobnie będziemy w stanie rozbić potem Wasze wątpliwości na sesji pytań i odpowiedzi od Was, którą cyklicznie publikujemy także na moim kanale YouTube. Jeżeli chodzi o hipoglikemię reaktywną, to trzeba sobie powiedzieć, że jest to po prostu nagły spadek glukozy występujący albo po posiłkach, albo pomiędzy posiłkami, jeżeli ta przerwa była naprawdę bardzo długa. I temat jest dosyć ważny, pomimo faktu, że na moich pozostałych mediach społecznościowych, takich jak Instagram, publikuję wiele live'ów czy też rolek na ten temat, zatem jeżeli obserwujecie mnie tylko na YouTubie, to zapraszam Was również na mojego Instagrama. Ja jestem po prostu Jakub Mauricz, jeden jedyny, którego znajdziecie, także zapraszam Was do śledzenia mnie również tam. Ale mam wrażenie, że bardzo często kłopoty dotycz-, dotyczące gospodarki glukozowo-insulinowej są spychane tylko w stronę insulinoporności, stanu przedcukrzycowego i cukrzycy typu drugiego. Zatem i pacjentów, i lekarzy diabetologii interesuje tylko ten stan, kiedy poziom glukozy po posiłkach albo postny na czczo jest zbyt wysoki. I wielokrotnie również pracując z pacjentami na co dzień miałem taką sytuację, w której patrzę na test O G T T, czyli słynną krzywą glukozową insulinową, i pacjent powiedział, że lekarz powiedział, że wszystko jest dobrze, a ja mówię, że koło dobrze to to nawet nie leżało, bo mamy zbyt niski poziom glukozy zarówno na czczo, albo też po posiłkach. I teraz, abyście mieli pewien pogląd na to wszystko, to powiem Wam, że w normalnych warunkach osoba zdrowa, bez żadnych zaburzeń gospodarki glukozowo-insulinowej, powinna mieć poziom glukozy około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu miligramów na czczo. To jest taki naprawdę zdrowy poziom. Następnie godzinę po spożyciu posiłku, czy w tym przypadku łyknięcia tego roztworu siedemdziesięciu pięciu gramów glukozy, wasz poziom glukozy we krwi powinien wypikować na maksymalnie wysoki poziom, mieszczący się w zakresie stu dwudziestu do stu czterdziestu miligramów. A następnie dwie godziny po tym fakcie powinno to zejść do wartości dwucyfrowej, czyli maksymalny poziom tolerancji powinien wynosić dziewięćdziesiąt dziewięć miligramów glukozy, ale tak naprawdę najlepiej by było, aby była to wartość na czczo, czyli ponownie osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt miligramów. Co z kolei powinno dziać się z insuliną? Osobiście nie lubię samego O G T T budowanego na poziomie glukozy. Lepiej, jak już robicie takie badanie i łykacie siedemdziesiąt pięć gramów glukozy jako roztwór, to warto z portfela wyciągnąć jeszcze kilka dyszek i tak naprawdę oznaczyć do tego poziom insuliny, bo mierząc poziom insuliny na czczo, mówimy bardzo często o poziomie w zakresie referencyjnym oraz o zakresie funkcjonalnym. I zakres referencyjny w niektórych laboratoriach jest już oznaczony jako od dwóch do dziesięciu i to jest super tendencja, natomiast jeszcze w wielu laboratoriach niestety znajdziecie poziom od dwóch do dwudziestu pięciu. A jak to wygląda funkcjonalnie? Tak naprawdę insulina powinna być w wartościach od trzech do ośmiu, generalnie jednocyfrowa, więc nawet jak macie dziewięć przecinek dziewięć, to lepiej niż dwanaście, piętnaście czy siedemnaście. E, sytuacją nieakceptowalną według mnie jest to, że wielu diabetologów widzi chłopaka czy dziewczynę, nastolatka otyłego bądź z nadwagą z insuliną na czczo dwadzieścia trzy i stwierdza, że wszystko jest ok. Ponownie, koło ok nawet to nie leżało. Ale skoro mówimy o insulinie na czczo, to ten wynik powinien być między trzy a osiem. Następnie po godzinie, czyli wtedy, kiedy jest największy poziom skoku glukozy we krwi, ta insulina powinna skoczyć w wartościach cztero-pięciokrotnie wyższych niż to, co prezentujemy na czczo. Zatem od trójki razy cztery lub pięć, no to będzie powiedzmy do wartości piętnaście siedemnaście. Jeżeli mamy wartość osiem razy pięć, to będzie do wartości czterdziestu jednostek insuliny. Więc wartości typu sześćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia są totalnie nieakceptowalne. Zatem to, co mamy na czczo, mnożymy razy cztery lub pięć i taki wynik powinniśmy prezentować w godzinę po podaniu tych siedemdziesięciu pięciu gramów glukozy. A co się dzieje z insuliną w, w dwóch godzinach po obciążeniu? Ta wartość powinna być poniżej piętnastu, a nawet rekomendowana wartość to poniżej dwunastu. Jeżeli schodzi do wartości jednocyfrowych, to jest naprawdę petarda. Świetnie. Tego powinniśmy oczekiwać. Natomiast zbyt często widzę takie sytuacje, w których w O G T T wartość glukozy na czczo jest super, wynosi na przykład osiemdziesiąt trzy, insulina wynosi siedem, a następnie po podaniu dzieje się masakra. Glukoza skacze do wartości powiedzmy sto sześćdziesiąt, a insulina do wartości sto trzydzieści. W drugiej godzinie insulina jest na poziomie osiemdziesięciu jednostek. Co to oznacza? Że nawet jeżeli w ciągu pierwszej i drugiej godziny ta glukoza jeszcze mieści się w zakresie referencyjnym, to ten olbrzymi poziom insuliny dalej bytujący w naszej krwi, w naszej krwi dwie godziny po obciążeniu będzie powodował, że koło trzeciej bądź czwartej godziny zajdzie właśnie hipoglikemia reaktywna. Czyli nasza kolejka jest już na szczycie tego torowiska, a następnie zjeżdża po prostu na łeb, na szyję w dół. I teraz jak to można prosto wyjaśnić? Już tłumaczę. Wydaje mi się, że przed chwilą załapaliście dokładnie, o co chodzi w hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Generalnie krzywa cukrowa powinna przypominać krzywą dzwonową, zatem powinna faktycznie dawać nam taki zarys odrysowanego dzwonka. Natomiast w przypadku hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej bardzo mocno to pikuje i hiperbolizuje. Zatem bardzo często możemy również powiedzieć, że przy hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej główną winą za ten stan jest hiperinsulinizm. Zatem trzustka wydziela zbyt dużą ilość insuliny, co doprowadza również do bardzo dużego spadku poziomu glukozy. No nie ma co się dziwić, w końcu jedną z ról insuliny jest właśnie to, aby ściągać nadmiar glukozy z krwiobiegu i przekazywać go dalej do tkanek. Problem jest wtedy, Kiedy tej insuliny wytwarza nam się zbyt dużo, co doprowadza do zbyt dużego obniżenia poziomu glukozy we krwi. I teraz kolejny punkt to, jakie są objawy hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Tutaj już się robi znacznie trudniej, bo jeżeli w internecie wypiszecie sobie, jakie są objawy hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej, to najczęściej coś, co wypluje Wam internet, oznacza zmęczenie oraz uczucie głodu. I wtedy możecie pomyśleć sobie, hmm, w sumie to wcale nie jestem zmęczony i nie jest tak, że jak zjem obiad, to zaraz muszę skontrować jakimś innym posiłkiem, ale u części osób tak się faktycznie dzieje. Jeżeli zjadacie obiad i pierwsze, o czym myślicie zaraz po jego zakończeniu, to to, że zjedlibyście deserek, to być może warto byłoby pomyśleć, czy nie jest to hipoglikemia reaktywna poposiłkowa. Szczerze, w pracy z pacjentami to najczęściej zadaję takie pytanie, czy jest tak, że posiłek zamiast dodać panu czy pani energii, to ją odbiera? Czujecie się, że bez posiłku było całkiem nieźle i wasze zdolności kognitywne, koncentracja, energia i werwa do pracy były super, a następnie zjadacie posiłek i w ciągu pół godziny, godziny do maksymalnie dwóch czujecie taką wtyczkę wyciągniętą z prądu, jakby ktoś wam odciął źródło zasilania. I wtedy najczęściej ten pacjent energicznie kiwa głową i mówi, że właśnie to jest problem, przez co możemy powiedzieć nawet, że wytwarza się pewna niekorzystna relacja z tym pożywieniem, bo pacjent zaczyna bać się trochę jedzenia. E, idziemy do pracy na czczo i staramy się pracować przez pierwsze trzy czy cztery godziny bez żadnego ujęcia pokarmu, właśnie z tego powodu, że boimy się, że każdy kolejny posiłek będzie oznaczał u nas ryzyko tego, że utracimy tą zdolność, werwę, koncentrację i po prostu wszystko szlag trafi. E, dlatego też warto jest powiedzieć, że jest to jeden z głównych objawów hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej, chociaż tutaj plejada tych objawów jest duża. Faktycznie czasami jest to naprawdę bardzo, bardzo duże uczucie głodu, czyli my zjedliśmy posiłek, mija godzina czy półtorej godziny, a my jesteśmy głodni jak wilk. Zatem to jest logiczne, bo skoro obniży nam się bardzo mocno poziom glukozy we krwi, to organizm woła o dostawę jedzonka. Z drugiej strony bardzo często bywają też takie niespecyficzne objawy, jak na przykład nerwica bądź ataki paniki. Kwestie dotyczące nerwicy lękowej. I tutaj też możemy powiedzieć, że często jest to spowodowane przez nagły spadek poziomu glukozy we krwi, zatem ponownie hipoglikemia reaktywna może wiązać się z atakami paniki, czy też pogorszonym nastrojem i takim dziwnym samopoczuciem. Bywają też osoby, które rozwijają objawy sercowo-naczyniowe, tak jak kołatanie serca. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że organizm będzie się bronił i jeżeli spada nam poziom glukozy we krwi, to znaczy, że zawiódł nas glukagon, czyli ten hormon, który powinien wyciągnąć troszeczkę tą krzywą cukrową do góry. I okazuje się, że kiedy glukagon zawiedzie, to mamy jeszcze takie dwa hormony, które są w stanie go zastąpić. Noradrenalina i kwestie dotyczące kortyzolu, zatem hormony, które siedzą w naszych nadnerczach. Weźmy pod uwagę, że w tym przypadku przy takiej raptownej aktywacji ze strony kortyzolu nasze serce faktycznie potrafi się rozpędzić, bo wchodzimy wtedy w układ współczulny, czyli w układ walki lub ucieczki. I wygląda to w ten sposób, że my sobie pracujemy na komputerze, a nagle nasza pikawa zaczyna po prostu tak dudnić.
Zatem takie ataki kołatania serca, palpitacji serca są bardzo często powiązane z hipoglikemią reaktywną poposiłkową i w tym momencie znowu warto jest się zastanowić, czy ja przypadkiem nie, ja mam, nie mam zbyt długiej przerwy, powiedzmy pięciu, sześciu czy siedmiu godzin od posiłku, albo czy posiłek, który spożyłem, spożyłam, nie jest przypadkiem zbyt obfity w kalorie, nie zawierał zbyt dużo węglowodanów, cukrów, czyli nie był zbyt mocno glikemiczny. To do tego dojdziemy sobie później, w jaki sposób możecie budować te posiłki, aby ułatwić swoje zdrowie, samopoczucie i wyjść z tego niestety okienka hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Kolejnymi objawami, które jesteśmy w stanie zanotować, to taki ścisk w jamie brzusznej. Dosłownie jest to taki ucisk, jakby ktoś Wam wstawił rękę i po prostu ścisnął Wasz cały żołądek i jelita. Jeżeli odczuwacie takiego kamienia bądź właśnie pięść zaciśniętą, również może być to objaw hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej i warto byłoby wtedy spojrzeć na to, w jaki sposób się odżywiamy, jakie mamy przerwy pomiędzy posiłkami, kiedy to się dzieje i tak naprawdę co możemy tutaj jeszcze zmienić w naszej higienie życia, o czym też wspomnę później. Natomiast jest też taki bardzo istotny element, który też często się pokazuje, czyli są to te ataki paniki, a dodatkowo zimne poty i dreszcze i czasami trzęsące się ręce czy trzęsące się nogi. W zasadzie nie jesteśmy zdenerwowani, a nagle patrzymy, że nie jesteśmy w stanie pisać na komputerze czy na telefonie, bo wszystko nam się po prostu tutaj kolebie. Więc to jest kilka objawów, które mogą występować albo dosyć charakterystycznie, czyli zawsze w postaci kołatania serca, albo zawsze w postaci zimnych potów, dreszczy, ale mogą one tak naprawdę się przenikać i uzupełniać. Zatem dobrze jest, abyśmy umieli odczytywać sygnały dochodzące z naszego organizmu i w ten sposób również wiedzieć, jak obronić się przed tym zjawiskiem. Przede wszystkim należy być świadomym, że groźny jest nie tylko wysoki poziom glukozy we krwi, ale także właśnie intensywne spadki. I zwróćcie też uwagę na jeden aspekt. Diagnostyka naprawdę jest bardzo pomocna i nie dajcie sobie wmówić, że wszystko jest z Wami w porządku, bo glukoza, insulina na czczo jest super. Insulina siedem, glukoza osiemdziesiąt cztery, jest fajnie bajka. Bo pamiętajcie, to jest trochę jak w tym memie z ołówkami, tak? Gdzie mamy wszystkie ołówki nieużyte, a jeden jest intensywnie spiłowany wręcz do poziomu takiego ogryzka, a nad tym podpis. Łatwo jest dobrze wyglądać, gdy się nic nie robi. Zatem wartość glukozy insuliny na czczo, czyli około dwanaście czternaście godzin od niejedzenia, prosto jest taką wartość utrzymać. Natomiast mnie interesuje to, co się dzieje z organizmem w momencie, kiedy dostarczamy mu posiłek, kiedy ma on pracę do wykonania. I tak samo jest to w kontekście gospodarki glukozowo-insulinowej, jak i lipemii poposiłkowej, czyli co się dzieje z trójglicerydami, kiedy dostarczamy posiłków, które zawierają pewną dawkę tłuszczu. Więc tutaj sytuacja jest tożsama. Jakie mogą być przyczyny hipoglikemii reaktywnej? Tutaj robi się całkiem ciekawie, bo bardzo często hipoglikemia reaktywna współwystępuje przy insulinooporności, ale niekoniecznie tak musi być. Czasami możecie być osobami, które są szczupłe, zdrowe, wysportowane, ale z jakiegoś powodu ta hipoglikemia reaktywna nachodzi Was w pewnym okresie. Bardzo często jest to również związane z nadmierną ilością stresu w naszym życiu. Zatem jeżeli macie dużo stresorów psychicznych, czyli w domu źle się układa z partnerem czy partnerką, są kłopoty z dziećmi, są kłopoty w pracy, jakiś mobbing, e, trudności dotyczące awansu i tak dalej, i tak dalej. Sytuacje, które mocno stresują, takie jak na przykład ślub, rozwód, kwestie dotyczące pogrzebu czy jakichś pozostałych sytuacji stresowych. Wtedy hipoglikemia reaktywna poposiłkowa może Wam się przydarzyć i niekoniecznie musicie mieć nadwagę. Możecie mieć nawet kratę na brzuchu, a hipoglikemia reaktywna może Was dotyczyć, więc chciałbym, aby to, aby to wybrzmiało. Ponadto zaburzenie higieny snu. Najbardziej zasadnym przykładem jest osoba, która pracuje w systemie zmianowym, na przykład w systemie trzyzmianowym, czyli osiem godzin pracy i następnie idziemy od szesnastej do północy, potem od północy do ósmej rano i tak dalej, i tak dalej. Ale też służba zdrowia, służby mundurowe. Niestety badania pokazują, że w przypadku zaburzenia rytmu dobowego, jakim jest praca w systemie zmianowym, ryzyko insulinoporności i hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej rośnie o sto osiem procent, czyli ponad dwukrotnie większa szansa na rozwinięcie tego zaburzenia, jeżeli po prostu nie wysypiacie się regularnie. Kolejne kwestie to na przykład stany zapalne. Tutaj także mamy zaburzenie funkcji mitochondriów i jesteśmy w stanie doświadczyć hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Również jest to powiązane z takimi elementami jak chociażby nie tylko nadmiar stresu czy zaburzenie snu, ale także może być to spowodowane po prostu przez posiłki, które budujecie. Jeżeli coś jest na bakier w waszym stylu odżywiania, w treningach, być może które na chwilę odstawiliście do szafy, bo macie po prostu inne priorytety, to również budowanie posiłków właśnie zbyt obfitych w kalorie, zbyt bogatych w węglowodany, zarówno skrobie, jak i cukry proste, to jest bardzo częsta przyczyna hipoglikemii reaktywnej, dlatego tutaj na chwilę chciałbym się zatrzymać. Przede wszystkim musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Groźne są nie tylko posiłki bogate glikemicznie, czyli te zawierające węglowodany skrobiowe, tak jak makarony, ryże, kasze, bulwy, ziemniaki, pozostałe wszystkie produkty, w tym pieczywo, ale także chodzi o całkowitą ilość kalorii. Zatem jeżeli wybierzemy posiłki klasy fast foodów, które mają bułkę, ok, to są węglowodany, sos na bazie keczupu, to też węglowodany jako cukry, ale mamy do tego ser cheddar, mamy majonez, mamy kotleta i pozostałe posiłki, które mają też tłuszcz, buduje to naprawdę sporą liczbę kalorii. Burger bardzo często ma tysiąc czy tysiąc pięćset, a nawet dwa tysiące kilokalorii w porcji. Zatem zjeść go raz na jakiś czas to ok, ale wypadałoby zrobić do tego odpowiedni podkład, czyli na przykład trening, który ten zaciąg kalorii będzie powodował na wyższym udziale. Natomiast jeżeli zjemy taki obfity posiłek i zagryziemy go jeszcze jakimiś frytkami z parmezanem czy czymkolwiek innym, to hipoglikemia reaktywna poposiłkowa jest tutaj bardzo, bardzo możliwa. Zatem w przypadku budowania posiłków, które mogą Wam pomóc wyjść z hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej i skończyć to zaburzenie metaboliczne, przede wszystkim mówi się o tym, aby budować posiłki nie tak mocno glikemiczne. Zatem tutaj chciałbym, aby to, aby to wybrzmiało. Chodzi zarówno o całkowitą zawartość węglowodanów, w tym skrobi i cukrów, ale także kaloryczność danego posiłku. Również jeżeli chodzi o przejście na prosty system, który pomoże Wam przełożyć teorię w praktykę, to ja bym Wam polecił raczej system L C H F, czyli diety low carb, high fat, niskowęglowodanowe, wysokotłuszczowe. Dzięki temu możecie bilansować posiłki takie jak jajka na tysiąc sposobów na śniadanie, czyli mogą być to jajka gotowane na twardo czy na miękko, to mogą być jajka sadzone, mogą być to omlety, mogą być to jajecznice, jajka w koszulkach, szakszuka, czyli jajka, jajka sadzone na pire pomidorowym. Naprawdę opcji jest bardzo, bardzo dużo. Za to takie trzy czy cztery jajka na śniadanie w towarzystwie warzyw da Wam przede wszystkim białko i tłuszcze, Odpowiednią kaloryczność oraz błonnik, który także pomoże ustabilizować Waszą sytość i pełność po posiłku. Gdybyście chcieli dodać tam węglowodanów, czyli zrobić sobie na przykład omlet, który będzie miał kilka talarków banana, czy jakieś borówki, czy pozostałe owoce jagodowe, jest to super pomysł, natomiast pamiętajcie, aby być oszczędnym pod kątem tych owoców jagodowych czy bananów. Chodzi o to, żeby dać dosłownie kilka talarków i kilka borówek dla zachowania słodkości, czy też wilgotności tego omletu. Um, Jeżeli zatopimy to w takiej mieszance białek, tłuszczów i być może błonnika, bo być może do tego omletu dorzucicie też trochę chia czy siemienia lnianego, jest to jak najbardziej spoko pomysł. I dzięki temu otrzymujecie posiłek, który trzyma w ryzach i kaloryczność, i zawartość węglowodanów, w tym cukrów. Także to jest jeden z przykładów, który można wymienić. Dania obiadowe? Tłuste mięsa w towarzystwie surówki, ryby w towarzystwie surówki, jakieś burgery, zupy na bazie mleka kokosowego, ale już na przykład bez makaronu albo z makaronem koniak, który ponownie dostarcza błonnika do naszego organizmu. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Jeżeli chodzi o dedykowanie węglowodanów, powinniśmy zwrócić uwagę na dwa aspekty. Indeks i ładunek glikemiczny. I tutaj warto jest rozszyfrować te dwa terminy. Indeks glikemiczny jest miarą tego, jak nasz organizm reaguje na żywność zawierającą węglowodany. Zatem ten indeks glikemiczny może być niski, czyli ta krzywa może być bardziej wypłaszczona, może być to średni indeks, czyli już bardziej zaokrąglona, albo może być to indeks wysoki, czyli mamy tutaj taką parabolę bardzo mocno uniesioną. W tym przypadku możemy powiedzieć, że im wyższy indeks glikemiczny danego dania, tym bardziej powinniśmy go unikać, czyli tutaj idzie na przykład mąka pszenna oczyszczona, mąka kukurydziana czy płatki kukurydziane, to powinno pójść w odstawkę, tak samo jak słodzone napoje gazowane, w tym słynna cola. Natomiast na czym warto jest się oprzeć? Przede wszystkim warto byłoby zamienić takie komercyjne płatki śniadaniowe reklamowane w telewizji na płatki owsiane górskie. Najlepiej po prostu zalane gorącą wodą, a do tego mieszanka właśnie siemienia lnianego, owoców świeżych plus jakichś orzechów czy pozostałych bakali i naprawdę jest fajna sprawa. Ale z drugiej strony pamiętajcie, że indeks glikemiczny możecie zmniejszać poprzez właśnie dedykowanie bardziej posiłków pełnoziarnistych, czyli im większa zawartość błonnika w danej porcji węglowodanów, tym bardziej wypłaszczona krzywa glikemiczna, czyli niższy indeks glikemiczny. Ponadto możemy zwrócić uwagę na obróbkę termiczną, czyli jeżeli węglowodany skrobiowe gotujemy al dente, czyli ten na włoski gumiasty sposób, to jest to zdecydowanie lepsze, bo ponownie jest to dłuższa przyswajalność w jednostce czasu niż ryż bądź makaron rozgotowany, który będzie miał zdecydowanie wyższy indeks glikemiczny. No i także chodzi tutaj o bilansowanie danego dania. Jeżeli do posiłku dorzucimy białka, tłuszczu czy błonnika jako składniki posiłków, to ponownie wypłaszczamy indeks glikemiczny. Ale jest bardzo ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Bardzo często spekuluje się, że indeks glikemiczny jest trochę jakby teoretycznym zagadnieniem, dlatego że dotyczy tylko jednego produktu. I fakt, no raczej wątpię, żeby ktoś z Was zjadał po prostu pięćdziesiąt gramów węglowodanów w formie płatków owsianych gotowanych na wodzie, bez cynamonu, bez gruszki, bez jabłka, bez mleka owsianego, bez niczego. No raczej wątpliwe, prawda? Dlatego musimy wiedzieć, że na oko tak naprawdę będziemy budowali jakiś niższy indeks glikemiczny w momencie, gdy będziemy dodawali kolejnych składników tego posiłku.
Ale bardzo istotnym elementem jest też ładunek glikemiczny, czyli po ludzku mówiąc ilość węglowodanów w porcji. Przekładając to z polskiego na nasze, oznacza to, że jeżeli mamy stugramową paczkę ryżu, która oczywiście po ugotowaniu urośnie do trzystu pięćdziesięciu gramów, bo nachłonie więcej wody, to w tej stugramowej paczce ryżu mamy około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu siedmiu gramów węglowodanów. Powiedzmy, że siedemdziesiąt, aby było lepiej liczyć. Zatem jeżeli przetniemy tą paczkę ryżu na pół i pół paczki będziemy dedykowali do obiadu i pół do kolacji, to mamy zdecydowanie lepszą kontrolę ładunku glikemicznego. Więc biorąc pod uwagę sam system L C H F, kiedy będzie węglowodanów zdecydowanie mniej w ujęciu dobowym, plus dołożymy do tego indeks i ładunek glikemiczny, mamy tak naprawdę bardzo fajne narzędzie, które pomoże nam pozbyć się hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Przed chwilą udzieliłem Wam kilku ważnych wskazówek dietetycznych dotyczących tego, jak zapobiegać albo jak wyjść z hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej. Zatem powiedzieliśmy przede wszystkim o posiłkach, o niskim indeksie i ładunku glikemicznym, powiedzieliśmy sobie o białku, tłuszczu i błonniku jako składniki posiłku oraz systemie L C H F. Natomiast nie możemy też zapominać o suplementacji, ale pamiętajcie, że diabeł tkwi w szczegółach. Jeżeli chodzi o hipoglikemię reaktywną poposiłkową, ważne jest, abyście namierzyli przyczynę tego stanu, więc warto jest popatrzeć na stresory psychiczne oraz stresory fizyczne, czy nie mamy stanu zapalnego, czy nie mamy choroby autoimmunologicznej, takiej jak Hashimoto, czy nie mamy kłopotów dotyczących wysypiania się, no i co tak naprawdę u nas dzieje się z aktywnością fizyczną. Jeżeli to namierzymy, to warto jest popatrzeć też na poziom witaminy D, na poziom magnezu oraz pozostałe składniki, takie jak mimetyki insuliny. I tutaj bardzo dobrym pomysłem jest wspomnienie o takim produkcie jak Insubest, który naprawdę wielowymiarowo potrafi usprawnić gospodarkę glukozowo-insulinową dzięki takim składnikom jak chociażby mioinozytol, który jest szczególnie istotnym elementem dla kobiet, które będą miały dzięki temu lepszą regulację cyklu menstruacyjnego. Zatem jeżeli mamy bolesny albo obfity okres i mamy właśnie przewagę estrogenową, naprawdę mioinozytol zawarty w formule Insubest jest naprawdę super pomysłem. Ponadto to jest świetne narzędzie dla kobiet borykających się z policystycznymi jajnikami, czyli P C O S. Dzięki temu nie tylko wygładzamy gospodarkę glukozowo-insulinową, ale także przywracamy odpowiednią funkcję progesteronu oraz estradiolu w regulacji cyklu miesiączkowego. Zatem jeżeli chcemy wesprzeć płodność, bo myślimy o powiększeniu rodziny, mioinozytol naprawdę powinien być rozpatrywany. Ponadto kurkumina, która wspomaga gospodarkę glukozowo-insulinową, ale także kwestie związane z lipidogramem, e, i berberys, tak, czyli berberyna jako składnik, który potrafi działać hipoglikemizująco, ale tutaj uważajcie, właśnie kwestia dawki. E, szczerze przyznam, że w Insubest jest doskonale dobrana ilość oraz całe składniki w formule, dlatego że wielokrotnie zdarzało mi się patrzeć na pacjentów czy pacjentki, którzy mieli po pięćset miligramów berberyny w kapsułce i potrafili jeść takie kapsułki na przykład po dwie do posiłków, które notabene miały też bardzo niską zawartość węglowodanów. I potem właśnie ci pacjenci nasilali tak naprawdę hipoglikemię reaktywną, I właśnie chodzili tacy lekko zawiani, lekko przestraszeni. Dlatego pamiętajcie, że nie substancja, lecz dawka czyni truciznę i w momencie, kiedy dobierzemy odpowiednio właśnie berberys, kwas alfa-liponowy, mioinozytol, ekstrakt z kory cynamonu i pozostałe składniki, które mają wpływ na stymulację naszej gospodarki glukozowo-insulinowej, wtedy będzie naprawdę bardzo fajna opcja. Zatem, gdybyście mieli kłopoty z gospodarką glukozowo-insulinową w formie hipoglikemii reaktywnej, mam nadzieję, że dostarczyłem Wam fajnych informacji dotyczących tego, jak można to zdiagnozować, jak można tego uniknąć, jak można z tego wyjść. A dodatkowo, jeżeli weźmiecie sobie po jednej kapsułce Insubest do każdego z głównych posiłków, bądź dwie kapsułki do tego posiłku, który będzie najbardziej napakowany w węglowodany, na przykład niech to będzie kolacja, to będzie to naprawdę super opcja. Ci z Was, którzy śledzą mnie na co dzień, wiedzą, że na stronie bestlab kropka com kropka p l hasło Mauricz, czyli moje nazwisko, daje Wam zawsze piętnaście procent rabatu na każdy produkt, który tam zamówicie, więc jeżeli chcecie zadbać o swoje zdrowie w absolutnych podstawach, naprawdę gorąco zachęcam Was, abyście odwiedzili stronę bestlab kropka com kropka p l i sprawdzili, co takiego możecie dobrać, aby wzmocnić swoje zdrowie i samopoczucie. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapki w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie kanał, podzielcie się ze znajomymi. Do zobaczenia. Piątka.